Witam serdecznie na kanale Nastaw Uszy. W dzisiejszym odcinku omówimy fascynującą technologię, która odmienia życie osób niedosłyszących – implant ślimakowy. Ten rewolucyjny implant daje nadzieję i możliwość powrotu do dźwięków dla tych, którzy nie mają pełnych funkcji słuchowych. W tym wideo dowiesz się, czym jest implant ślimakowy, jak działa i jakie korzyści niesie dla użytkowników. A zatem, czym jest implant ślimakowy? Implant ślimakowy jest elektronicznym urządzeniem medycznym, które jest wszczepiane chirurgicznie u osób niedosłyszących. Składa się z dwóch głównych części: wewnętrznego implantu umieszczonego wewnątrz ucha i zewnętrznego procesora mowy noszonego na zewnątrz ucha. Implant ślimakowy działa jako sztuczny narząd słuchu, który pomaga w przekazywaniu dźwięków do mózgu. Jak działa implant ślimakowy? Procesor mowy noszony na zewnątrz ucha odbiera dźwięki z otoczenia, przetwarza dźwięki na sygnały elektryczne i przesyła je do wewnętrznego implantu. Wewnętrzny implant przekazuje sygnały elektryczne do elektrod umieszczonych w ślimaku, czyli spiralnej strukturze ucha wewnętrznego. Elektrody stymulują nerwy słuchowe w ślimaku, co inicjuje impulsy elektryczne do przekaz- przekazywane do mózgu. Mózg interpretuje te impulsy jako dźwięki, pozwalając użytkownikom implantu ślimakowego słyszeć dźwięki w ograniczonym stopniu. Korzyści dla użytkowników implantu ślimakowego. Otwiera drzwi do dźwięków dla osób niedosłyszących, które nie mogą korzystać z tradycyjnych aparatów słuchowych. Implant ślimakowy daje szansę na doświadczenie dźwięków i odzyskanie utraconej funkcji słuchowej. Poprawa w komunikacji. Dzięki implantowi ślimakowemu osoby niedosłyszące mogą lepiej komunikować się ze światem zewnętrznym, łatwiej rozumieć mowę i uczestniczyć w rozmowach. Rozwój mowy i języka. Implant ślimakowy może pomóc dzieciom niedosłyszącym w rozwijaniu mowy i języka w młodym wieku, co ma istotne znaczenie dla ich przyszłego rozwoju. Procedura implantacji i proces adaptacji. Procedura wszczepienia implantu ślimakowego jest, przeprowadz- jest przeprowadzana przez wykwalifikowanego chirurga otolaryngologa. W pierwszym etapie chirurg usuwa część ucha wewnętrznego, aby zrobić miejsce na wewnętrzny implant. Następnie implant jest umieszczany w ślimaku, a elektrody są delikatnie wprowadzane do spiralnej struktury. Po zakończeniu operacji pacjent przechodzi przez okres gojenia, podczas którego organizm stopniowo przyjmuje implant. Po okresie gojenia następuje włączenie procesora mowy, który wymaga kalibracji i dopasowania do indywidualnych potrzeb użytkownika.
Proces adaptacji do implantu ślimakowego może trwać pewien czas, w trakcie którego użytkownik stopniowo uczy się interpretować dźwięki i rozwija swoje zdolności słuchowe. Wyzwania i ograniczenia. Chociaż implant ślimakowy jest niesamowitą technologią, istnieją pewne wyzwania i ograniczenia. Nie wszyscy pacjenci osiągają takie same rezultaty. Wyniki mogą się różnić w zależności od indywidualnych czynników, takich jak wiek, długość trwania niedosłuchu i zdolności mózgu do adaptacji. Istnieje również pewne ograniczenie jakości dźwięku. Osoby korzystające z implantu ślimakowego mogą słyszeć dźwięki, ale nie będą w stanie odtworzyć pełnego spektrum dźwięków, jakie słyszą osoby o pełnej funkcji słuchowej. Wymaga to również regularnych konserwacji, na przykład zmiany baterii, czyszczenia i konserwacji procesora mowy. Podsumowując, implant ślimakowy to niesamowita technologia, która przynosi nadzieję i poprawę jakości życia osobom niedosłyszącym. Dzięki niemu pacjenci mogą odzyskać zdolność do słyszenia dźwięków i lepiej komunikować się ze światem zewnętrznym. Proces implantacji i adaptacji jest jednocześnie wyzwaniem i etapem odkrywania nowych dźwięków. Mimo pewnych ograniczeń, implant ślimakowy jest istotnym krokiem naprzód w dziedzinie rehabilitacji słuchowej i stanowi doskonały przykład, jak technologia może pozytywnie wpłynąć na życie ludzi. W tym odcinku już wszystko. Zapraszam na kolejną część na temat implantu ślimakowego. Porozmawiamy z wyjątkowym gościem. Jeśli chcecie zobaczyć inne filmy na temat aparatów i niedosłuchu, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Do usłyszenia!